Rajd rowerowy Wzgórza Dylewskie to wymagające wydarzenie także dla ekip realizacyjnych i dokumentujących ten dzień. Operator kamery Telewizji Mazury dla jeszcze lepszych ujęć postanowił u Państwa boku pokonać trasę na rowerze. dwadzieścia trzy kilometry pokonane przez malownicze krajobrazy gminy Ostróda gwarantują fantastyczne widoki. Faktycznie, nasza kamera zarejestrowała piękną podróż rowerową, dla której warto było o większy wysiłek. Dwudziesta trzecia edycja rekreacyjnego wydarzenia rowerowego jak zawsze zgromadziła tłumy. Rajd rowerowy Wzgórza Dylewskie skupił ponad sześciuset rowerzystów. Zwieńczeniem trasy rozpoczynającej się w Kajkowie był piknik rodzinny odbywający się nieopodal szczytu Góry Dylewskiej, który wznosi się w Wysokiej Wsi i jest najwyższym punktem Parku Krajobrazowego Wzgórz Dylewskich, osiągającym imponującą wysokość trzystu dwunastu metrów nad poziomem morza. Wśród uczestników imprezy tradycyjnie jak co roku rozlosowano atrakcyjne nagrody. Nagrodą główną był rower ufundowany przez wójta gminy Ostróda Bogusława Fijasa.